Ze mną sztab szkoleniowy Michała Cieślaka, Adam Jabłoński, Rafał Wojda. W najbliższą sobotę w Szczecinie Michał Cieślak skrzyżuje rękawice z Aleksandrem Kubichem. Zanim zaczniemy o tym pojedynku, o przygotowaniach Michała do walki w Szczecinie, to chciałbym wrócić do pojedynku Andrzeja Sołdry w Anglii z Singhiem. No tam nie poszło najlepiej. Jak z perspektywy czasu wspominacie tamtą walkę?
Po prostu dopóki Andrzej miał siłę, ta walka była w miarę wyrównana. Wiadomo, nie oczekiwaliśmy jakiegoś wielkiego wyniku, dlatego że chłopak naprawdę pojechał bez przygotowania, praktycznie po paru treningach, można powiedzieć 6-7 treningach, no, a jednak to nie był rywal jakiś, tylko był wymagający rywal. Także uważam, że no po prostu gdyby były te przygotowania w miarę normalne, co najmniej 6 tygodni, ta walka wyglądałaby na pewno inaczej.
No właśnie, tak naprawdę Andrzej z pracy w Niemczech przyjechał do Radomia, odbył kilka jednostek treningowych, w tym chyba, nie wiem, ze dwa sparingi i tak naprawdę na walkę.
Tak, dokładnie. <clears throat> Krótki okres przygotowawczy. Zgadzam się z Adamem. Ten rywal byłby w zasięgu, gdyby te przygotowania były dłuższe. No co, mieliśmy okazję poznać Andrzeja bliżej, z tego się bardzo cieszę. Bardzo fajny człowiek prywatnie, to jest ważne. Atmosfera, choć były to 8 dni, ale to była bardzo fajna atmosfera treningowa. Żałujemy, że nie było więcej czasu. Liczyliśmy na lucky punch, niestety nie trafił się. Porażka w trzeciej rundzie, ale całe szczęście bez żadnego uszczerbku na zdrowiu. Fajne doświadczenie zobaczyć, jak wygląda rynek angielski, jaka jest organizacja gal. No i tyle. Miejmy nadzieję, że jeszcze kiedykolwiek będzie nam dane pracować z Andrzejem, przynajmniej do jakiejś jednej walki i dostaniemy trochę więcej czasu na przygotowania, żeby pokazać, że z tym chłopakiem można fajnie potrenować i doprowadzić go do optymalnej dyspozycji.
Wyprzedziłeś moje kolejne pytanie. Chciałem się zapytać właśnie, czy jeszcze Andrzeja Sołdrę tutaj w Radomiu w tym klubie zobaczymy.
Ja uważam, że żeby promotor dał mu jeszcze jedną szansę, tylko że tak by miał normalny okres przygotowawczy, 8 tygodni. Ja wiem, że stać go na naprawdę dobrą walkę, dlatego że on umie boksować. On umie boksować chłopak, tylko potrzeba mu dobrego przygotowania. On zarówno do tej walki, jak i poprzedniej z Gargulą, to nie był przygotowany. To był chłopak, w ogóle wszedł tak bez przygotowania do walki. Nie powinien w ogóle boksować tych walk.
Zamykamy temat Andrzeja Sołdry, przechodzimy do Michała Cieślaka. Ostatnia prosta, kilka jednostek treningowych trenujecie wieczorem. Nad czym w tej chwili się skupiacie?
No, słynne oczko, czyli łapanie świeżości, luz, szybkość, trochę rozciągania, gibkość. No i tyle, byle do walki. Ostatnie dni jesteśmy już trochę tak <laughs> zmęczeni, można powiedzieć, tak jak i Michał, tym Tymi wszystkimi przygotowaniami od początku roku i mam nadzieję, że ta walka potoczy się pomyślnie, że Michał wygra i każdy sobie trochę odpocznie, bo jednak długie przygotowania do Palaciosa są już za nami. Krótki okres, od razu druga walka, także czekamy na zwycięstwo kolejne w rekordzie i na zasłużony odpoczynek.
No jak tylko tutaj dzisiaj na salę do was zawitałem, jak spojrzałem na wasze twarze, to widać zmęczenie, zresztą nie ma co się dziwić. Non-stop w ciężkim treningu, zmieniali się rywale Michałowi. Najpierw miał być Kurzawa czy Kurcawa, jak kto woli, później miał być Urliś, no i został Rosjanin Aleksander Kubich. Jaki to będzie rywal i czym może on zaskoczyć Michała, o ile w ogóle czymkolwiek może zaskoczyć?
Oglądałem bodajże dwie walki, więcej nawet po prostu nie było potrzeby oglądać. Myślę, że nie zaskoczy Michała. Michał jest po dobrej sesji sparingowej, zresztą jest przygotowany nawet jeżeli trzeba boksować 10 rund. Co to do wyboru rywala, że zmieniał się rywal, było najważniejsze, że boksuje, to jest najważniejsze, że boksuje. W niekiedy poważniejszych walkach zdarzają się po prostu na ostatnią chwilę zmiany. Także Michał jest przygotowany, nie podłamało go to, a wręcz myślę, że jeszcze bardziej zmobilizowało.
Kubich niższy, boksuje z normalnej pozycji. Tak naprawdę wszystkie pojedynki boksował u siebie, jedyną chyba miał na Białorusi, czyli można wnioskować, że ten pięściarz będzie dążył do półdystansu. Patrząc, jak Michał się prezentuje, jaką ma dynamikę, siłę, no to chyba źle skończy.
Znaczy kto, Michał czy Kubik?
Nie, Kubich.
<laughs> Też mamy taką nadzieję. Michał jest zawodnikiem wszechstronnym, jego wielkim atutem, moim zdaniem największym jest to, że ma bardzo bogaty repertuar ciosów, potrafi się dostosowywać i jest bardzo takim, no może niekompletnym zawodnikiem, ale naprawdę niewiele mu brakuje. Potrafi bić dobrze z pełnego dystansu, potrafi kontrować, potrafi również iść w otwartą wojnę, bić doły, bić górę. No on nie boi się żadnego wariantu w walce, także praktycznie jak zawsze. No, ring wszystko zweryfikuje. Zobaczymy, co się będzie działo w ringu, postaramy się podpowiedzieć, tak jak do tej pory i mam nadzieję, że wygra tą walkę.
Fajne plany się szykują na drugą połowę tego roku, a mianowicie wylot do Stanów Zjednoczonych. W poniedziałek odebraliście wizy, czyli co, w wakacje lecicie?
No jeszcze nie tak szybko, bo to po prostu to są dopiero plany, a co do samego wylotu i to na razie to jest melodia przyszłości. Bierzemy to troszeczkę z przymrużeniem oka. Wyjdzie, będziemy się cieszyć, a nie wyjdzie, to też nie będziemy płakać. Mamy tu co na miejscu robić także. Jeszcze wrócę do poprzedniego pytania, które zadałeś Rafałowi, jeśli chodzi o Michała, bo każdy mówi, że Michał bije mocno, nie różnicuje ciosów, a ja właśnie jestem tego samego zdania, zresztą rozmawiałem na ten temat z Rafałem, że Michał ma taki styl i nie będziemy go zmieniać. To jest agresor, wchodzi, robi robotę, nie będzie kalkulował, czy mu starczy sił, czy mu nie starczy sił. Po prostu to jest widowiskowy boks. Ja uważam, że trzeba iść w tym kierunku. To jest jego styl, jego własny styl wypracowany ciężką pracą i ja uważam, że że nie będziemy tego zmieniać.
No to ty wróciłeś, Adam, do poprzedniego pytania, to ja wrócę również do poprzedniego tematu o tych Stanach. No wiesz, może melodia przyszłości, zgadza się, bo czasu jeszcze trochę jest, natomiast no wizę odbiera i składa się no po to, że jednak są jakieś plany. To zdradź chociaż, co być może się wydarzy.
No, są plany, żebyśmy wyjechali razem z Michałem, potrenowali, żeby Michał posparował z zawodnikami amerykańskimi, tak zwany amerykański styl, jak tu każdy tak mówi, że to jest inny całkiem boks, chociaż ja uważam, że europejski boks znowu tak bardzo się nie różni. Że tylko tyle, że tam jest różnorodność styli, różnorodność przeciwników, tam jest, no po prostu jest czym wybierać. I Michał taki obóz, załóżmy parotygodniowy, myślę, żeby bardzo dużo mu dał.
Czy te przygotowania, jeżeli oczywiście dojdzie do skutku, to będą pod kolejną walkę?
Pewnie tak, by chcieli promotorzy inni, natomiast bardzo mi się podobało określenie Adama, melodia przyszłości, to jest naprawdę bardzo odległa perspektywa, no, od odebrania wiz do wylotu jest jeszcze bardzo daleko, tu są różnego rodzaju, no, trzeba brać pod uwagę różne aspekty w kuluarach, różne decyzje promotorów i tak dalej. No tak naprawdę, tak jak Adam mówi, no chcielibyśmy pewnie pojechać gdzieś, bo jest to jakieś nowe doświadczenie, fajny, fajny obóz dla Michała, dla nas, no natomiast poczekałem jeszcze do wyjazdu, jak to się wyklaruje, zobaczymy. To jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby cokolwiek na ten temat mówić.
Natomiast się musimy zgodzić, że taki wylot Michałowi by na pewno dużo dał. Michał mógłby podpatrzyć trochę inny boks i niewątpliwie posparowałby z naprawdę wieloma ciekawymi zawodnikami.
No oczywiście, że tak, to przede wszystkim Michałowi by dał, także myślę, że my z Rafałem też byśmy dużo zyskali, bo mielibyśmy okazję zobaczyć i inny warsztat pracy, jak pracują amerykańscy trenerzy, troszeczkę może byśmy właśnie przenieśli to na polski rynek, na naszą salkę, ja na swoją, Rafał na swoją, no i myślę, że to by był bardzo pożyteczny wyjazd.
Mega doświadczenie. Opowiedzcie mi jeszcze parę słów o sparingach Michała z Krzyśkiem Włodarczykiem, bo wiem, że również do tej walki chłopaki sparowali. Znają się już, więc no te sparingi już chyba nie są, no nie są w stanie chłopaki się specjalnie jakoś zaskoczyć, no bo to już nie pierwszy raz ze sobą trenują.
No może nie do końca, no aż tak dobrze się nie znają, żeby nie mogli się zaskoczyć. No boks jest trochę nieprzewidywalny, <laughs> więc w każdym momencie może coś się wydarzyć. No najważniejsze jest to, że Michał ma respekt i szanuje Krzyśka i wydaje mi się, że w drugą stronę to działa tak samo. Krzysiek widzi, że Michał jest to już zawodnik, który gdzieś zbliża się do jego poziomu, a być może już mu dorównuje, że puka do światowej czołówki, że nie boi się, nie wymięka na sparingach i obaj podchodzą do tego na serio. To są dobre sparingi, momentami wolniejsze, ale momentami są bardzo zacięte, więc no ogólnie na plus. Oby więcej takich sparring partnerów, gdzie właśnie można się motywować, gdzie czuć respekt, gdzie ręce są trzymane w górze i gdzie można się uczyć.
Dużo sparingów zrobili?
No pięć sesji sparingowych. Ja uważam, że tutaj duży, duży szacunek dla Krzyśka. Po prostu jako starszy kolega Po prostu bardzo miło przyjął Michała. To nie chodzi, że było miło w ringu, bo tam naprawdę były <laughs> momenty takie, że tam szły naprawdę konkretne bomby. Także wiadomo, że nie można takich sparingów nagrywać, ale zarówno Krzysiek, jak i Michał są dobrze przygotowani do walk w Szczecinie i tylko zwycięstwo nas interesuje.
Kiedy wyjazd? Oczywiście do Szczecina.
No do Szczecina planujemy wyjazd my chcemy wyjechać w piątek, po prostu chcemy jak najdłużej tu zostać, żeby Michał był skupiony po prostu na walce. Trenujemy, jak widzisz, wieczorami, czyli przyzwyczajamy się do tej atmosfery, bo tak gdzieś około 22 będzie Michał boksował. W tym czasie robimy tu treningi w Radomiu. Tak uzgodniliśmy, tak się to sprawdzało i nie chcemy tego zmieniać.
Dobra panowie, dziękuję wam za rozmowę, no i życzę powodzenia w Szczecinie.
Dzięki bardzo, zapraszamy do kibicowania.
Dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich czytelników bokser.org.